Wiadomo, że doszedłem tam jako jeszcze młody chłopak i patrząc na innych, no to oprócz Parnasa i Roberta Ruchały, ja jestem trzecim takim gościem, że w takim młodym wieku doszedłem do KSW, no i ciągle się utrzymuję i jestem, wiesz, gdzieś tam w grze, nie? Także co, no chciałem tej walki z Adamem Soldajewem, gdzieś tam słyszę, że KSW bardziej by pasowało, żebym walczył z Brichtą, nie? No ale też mi się wydaje, że to jest bardziej takie, wiesz, Brichta doszedł do kategorii, wygrał jedną walkę i chcą jakby...
Szósty jest, tak? Teraz chyba.
Tak, no i teraz chcą swoją, wiesz, czeską największą gwiazdę wybić, żeby, wiesz, żeby mnie pokonał, żeby wybić jego na tę czeską gwiazdę, wiesz, o co chodzi. Tak mi się wydaje, że oni chcą tak zrobić, żeby ten, no wiesz, taki Brichta może jeszcze tak tą budzić taką ciekawość kibiców i żeby on zawalczył z Parnasem na przykład, nie? Że w przypadku jakby mnie pokonał. Dlatego myślę, że oni będą chcieli mnie zestawić bardziej z Brichtą, no ale jeżeli zestawią mnie z Brichtą, to zrobię wszystko, żeby pokrzyżować im te plany i